Witajcie kochani w 14. dniu naszego wyzwania adwentowego Bliżej. Myślę, że stajemy się sobie coraz bliżsi w naszych domach po takim już pełnym nawet z kawałkiem tygodniu aktywnego takiego spędzania czasu razem, wartościowego czasu rodzinnego i tego, że koncentrujemy się na Jezusie. Mam nadzieję, że rośnie nasz głód poznawania Jego osoby, że rośnie głód w naszych dzieciach i że widzimy tą potrzebę, że widzimy to, że one są po prostu głodne i spragnione wiedzieć tego, co Jezus dla nich zrobił i jaki to ma wpływ na ich życie. I kochani, mam nadzieję, że też nabywamy takiego nawyku głoszenia dzieciom. Widzimy pewnie to, że czasami wystarczy mały fragment, a tyle ważnych, życiodajnych informacji z nich płynie. I kochani, dzisiaj kolejna dobra wiadomość. Dowiedzieliśmy się już, że zbawienie jest pewne, bo Jezus jest skałą, jest opoką, jest fundamentem tego. Nic go nie zachwieje. Wiemy o tym, że dostaliśmy zbawienie już za darmo. I zbawienie może się stawać udziałem naszych domów, że Słowo może się stawać ciałem i w to Boże Narodzenie chcemy się cieszyć właśnie z tego, że Słowo się staje ciałem, że obietnice, które w Jezusie są na tak, się wypełniają. I kochani, tej radości sobie życzymy na nadchodzące święta. I zabieramy się do pracy dalej, poznajemy kolejne fragmenty obrazu, jakichś właśnie tych fragmentów, które się składają na taki duży obraz tego, kim Jezus jest. Co dla nas zrobił, jakie to ma znaczenie na nasze życie, jaki to ma wpływ. I dzisiaj patrzymy na piękny fragment, kiedy Jezus nazywa nas po prostu swoimi przyjaciółmi. Dzisiaj tytuł Jezusa Przyjaciel. Właściwie nie jest nigdzie użyte to słowo względem Jezusa, ale jeśli On nas nazywa przyjaciółmi, a przyjaźń jest dwustronna, to możemy wnioskować tak i przyjąć, że Że możemy żyć w przyjaźni z Jezusem i to jest dwustronne, czyli Jezus jest przyjacielem i my jesteśmy przyjaciółmi. W 15 rozdziale Ewangelii Świętego Jana, w 13 rozdziale aż do 15 czytamy. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni Pan jego, ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Dowiedzieliśmy się z tego fragmentu, że na przykład Pan Jezus wyjawił nam wszystkie tajemnice rodzinne. <laughs> Tak? To, co było między nimi, ich tajemny plan zbawienia. Jezus to nam objawił i chce nas w to wprowadzać. I to jest to, że właśnie nie jesteśmy sługami, ale jesteśmy przyjaciółmi. Nie jesteśmy sługami, czy nie wykonujemy jakichś poleceń bez zrozumienia, ale nawet to właśnie, że wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję, to Jezus to przykazuje, ale to nie jest rozkaz, jak Pan rozkazuje słudze, ale to jest pewna dobra rada. I wchodzimy na tą drogę przyjaźni z Jezusem, kiedy żyjemy według nowego życia, które On nam daje, kiedy przyjmujemy zbawienie i żyjemy po prostu tym nowym życiem, które mamy w Nim. Kiedy słuchamy Jego głosu, kiedy mamy pewność zbawienia, żyjemy w poczuciu bezpieczeństwa. I Jezus pokazuje nam to, że jest największym naszym przyjacielem, bo oddać życie za kogoś to jest największa rzecz, jaką można zrobić. Jezus to zrobił dla nas, zrobił to, żeby nas uratować. I dzisiaj właśnie będziemy budować przyjaźń z naszymi dziećmi takim ludzkim sposobem na to, żeby budować więzi z poszczególnymi dziećmi, jest spędzanie z nimi osobno czasu. Ja nie wiem, czy praktykujecie to, ale zachęcam Was dzisiaj do tego, żebyście zaplanowali taki czas nie za długi, ale taki odczuwalny, takie 20-30 minut, które spędzicie z każdym dzieckiem. No, będą mieli trud ci, co mają nieparzyście albo dużo <laughs> dzieci, ale myślę, że sobie poradzicie.
My tego może jakoś bardzo nie planujemy w naszym domu, ale wychodzą takie sytuacje, kiedy bywam z dziećmi osobno i staram się wtedy zrobić coś po prostu z nim miłego. Na przykład dzisiaj został jeden syn, reszta pojechała do babci, a pograliśmy sobie w planszówkę, pobyliśmy razem, poprzytulaliśmy się, poopowiadał mi coś, co było dla niego ważne i myślę, że o to chodzi, żeby właśnie też w tym natłoku różnych spraw mieć po prostu dla siebie czas, bo czas to jest cenna rzecz. I modlitwę proponuję też taką, żeby dzisiaj, nie wiem, czy wasze dzieci już tak praktykują, ale żeby spędziły taki czas same z Panem Jezusem, opowiadając Mu o swoim dniu. I wy dzisiaj też to zróbcie. Wyjawnijcie mu parę swoich tajemnic. <laughs> Skoro On wyjawnił nam takie swoje rodzinne tajemnice, to postarajmy się dzisiaj spędzić czas z Panem Bogiem, opowiadając Mu o swoich sprawach. Więc do usłyszenia, do zobaczenia jutro. Błogosławię Was. Z Bogiem.